Siemano, witam w kolejnym odcinku z przeglądu inwestycji oraz ekwipunków widzów. Zobaczymy, co tam macie kupione, może czymś się zainspirujemy. No i jeszcze SkinsMonkey, strona do wymieniania swoich skinów. Mają fajną opcję taką, że nie wliczają cen naklejek oraz floatów, więc można znaleźć coś fajnego do pogrania. Jakieś tutaj 4x naklejeczki, czasem bardzo drogie, jak oczywiście dobrze przysnajpicie. Z kodem Rafikos masz do $5 tu przy takowej pierwszej wymianie. Możesz też doładować saldo, z kodem Rafikos masz dodatkowe 5% przy doładowaniu. Tutaj dużo różnych metod płatności, no i oczywiście zapraszam do centrum pomocy, gdzie wszystko jest opisane. Zaczynamy z przeglądem EQ. Jutro maturka, ale nie chciałem psuć tego winstreaka daily, którego robimy, także dzisiaj spokojnie jakieś przeglądy ekwipunków po prostu zrobimy. Na początku skrzyneczki i Paryż. Powiedziałbym, że masz coś tak bardziej stable, masz Paryż, który no, może pójść w bardzo różne strony, ale spoko. Coś pod riska, coś bardziej stable, tak 50-50 powiedzmy, choć nie wiem, jak to cenowo wygląda, chyba nawet no więcej masz po prostu w tych skrzynkach, także bardziej stable, ale też jakieś rzeczy, które no coś się może z nimi zadziać, no choć wiadomo, te supply Paryża to są dosyć spore, także to kwestia po prostu, żeby się to nalepiało i kwestia, żeby Valve nie trollowało w przyszłości z majorami. A jak będzie, no już w sumie Szanghaj, leci ten czas, już mamy, wiecie, piąty, zaraz połowa roku, no i czas przeleci, Kopenhaga się skończy i będzie Szanghaj, znaczy promocja. Więc fajnie, nawet podoba mi się taki plan, jaki tutaj masz. Dalej mamy skineczki, Jaguarek, Gamma Dopplerek. Fajny jest taki klimat jeden, nie wiem, jak to określić, ale jest taki jeden tchem kolorystyczny. O kurczę, jakieś Rio Max 23, okej. Nie wiem, jakieś shorty, czy w ogóle masz jakiś na to plan. No i więcej autografów. Okej, to się w sumie rzadko widuje. O, glittery z Paryża, jakieś gambity, więc ogólnie widz ma jakieś fajne skiny do pogrania. No i tak bardziej w sumie papierowo wchodzi, więc ogólnie papiery są przyjemne pod takie longi, więc może to jest pod coś takiego, może jakieś shorty, może da się na tych rzeczach takie rzeczy robić, ciężko powiedzieć. No ale tu głównie skinki. Kolejny ekwipunek i tu jest ciekawie, bo widz ma kupione naszywki. Na właściwie paczki z naszywkami. To jest taka kwestia, że w sumie nie wiem, jak się te ceny teraz zachowują, ale w teorii zużycie naszywek no jakiś jest, wiadomo, nie jest to, no, nie ma na tego popytu nie wiadomo jakiego, ten popyt jest mały. Natomiast też te paczki z naszywkami są konsumowane, więc wraz z tym, jak będą nowe majory, tych naszywek nie będzie, no i to jest najważniejsze, no bo jakby dodali naszywki, no to XD i bardzo ciężko dla naszywek, ale też dla tych paczek. No ale taka inwestycja, żeby to przetrzymać, ryzyko raczej nie jest jakieś super duże, że dodadzą te naszywki, no bo już no, nie mieliśmy od XX tych majorów, od Sztokholmu tych naszywek, także do przetrzymania moim zdaniem spoko sprawa. Mamy też takie starsze naklejki, okej, o tak samo tutaj, Fejzik. Mamy Sztokholm, okej, Eternalki, dalej Sztokholm, Antwerpik, Rio nawet, okej, Remery, o kurczę, Paryż. Okej, czyli kapsułkowo bardzo zesplitowane, z przewagą jednak Sztokholmu znaczącą, jeśli chodzi o wartość tego. I tu jakieś papiery, ale nie wiem, czy to jakieś openingi są. Podoba mi się, w sensie Znowu, jest to jakoś tak zesplitowane w takie rzeczy bardziej egzotyczne, jak na przykład te paczki z naszywkami, po prostu których supply no, już znacząco jest ograniczony. Mamy zesplitowane między no, dużo różnych kapsuł, z nastawieniem jednak na Sztokholm. Fajnie, spoczko. No, bardzo fajny ekwipunek, no i mam nadzieję, że te naszyweczki po prostu z czasem ci oddadzą. Tutaj nawet jakieś tile'u. Okej. Ostatni ekwipunek? Nie, jeszcze będą dwa, dobra, ale to nieważne. Mamy fajne skinki do pogrania. Asimowy, wszystkie chyba. Okej. No i po prostu tu fajne skinki, bo inwestycji tu nie ma. Chyba petka jeszcze jest Asimov, co nie? Mamy jakieś krawciki? <laughs> Ale zobaczyłem krafta. No, mocny krawcik, fajna kostka, bardzo elegancko. Czekajcie, bo mam na incognito, bo nie wiem, czemu nie chciało działać. Lecimy dalej. O, Renegade. <laughs> Renegadesy, Sus. Okej, mamy dalej Danger Zony, skrzynię ukąszenia i Antwerpik. Spoko, ej, spoko to nawet wygląda. Nie wiem, czy te Renegadesy pod jakieś wahania tam sobie grasz, czy ogólnie chcesz je trzymać, to no, znak zapytania. Natomiast skrzyneczki, spoko, no i kandydat, który też może iść w różne strony. Zobaczymy, choć po zakończeniu promocji raczej spodziewałbym się jakiś odbitek na Antwerpie, przy założeniu, że nie wejdzie oczywiście operacja. No i ostatni. Tutaj bez SIH ciężko będzie to monitorować. Mamy jakieś gambity. Tam chyba naklejki te pierwsze były pod wahania, tak mi się wydaje. Mamy Riptide'ika, ok, czyli skrzynie wycofane, ok. Bardziej takie, no znowu, totalnie już taka stable opcja, która może tych zysków nie da nie wiadomo jakich, ale to bardziej jest na przetrzymanie na no, długi czas. Jakieś załamania, też czekamy do wypadnięcia. Tutaj najbardziej skrzynkowo i masz jakieś papiery. Niektóre pod pewnie wahania, możliwe, no a niektóre pewnie longujesz, jak na przykład ten Paryż, co też może zająć. Więc tu raczej taki ekwipunek pod longa. Dobra, dzięki, że wysyłacie te wszystkie EQ, zapraszam na Discorda, jak ktoś chce podesłać. Trzymajcie się, cześć, pa.